Wiadomości o pogarszającym się stanie zdrowia Beaty Kozidrak wstrząsnęły polskim światem muzycznym. Pierwsze sygnały niepokoju pojawiły się, kiedy artystka ogłosiła na swoich profilach w mediach społecznościowych konieczność odwołania nadchodzących koncertów. Zaplanowana na zimowo-wiosenny okres trasa koncertowa, w tym występy w ramach świątecznej trasy koncertowej Christmas Time oraz udział w sylwestrowym balu z zespołem Bajm, została odwołana z powodu nagłej choroby wokalistki, jak podano w krótkim komunikacie z 3 grudnia. Sytuacja stała się jeszcze bardziej niepokojąca w weekend, gdy do mediów dotarły informacje, że 64-letnia Kozidrak przebywa w szpitalu. Według doniesień serwisu Party, celebrytka miała trafić do jednego z lubelskich szpitali i, jak podają informatorzy, prędko z niego nie wyjdzie. Zaznaczono, że problemy zdrowotne gwiazdy są poważne i wymagają dłuższego leczenia. W kontekście tych zdarzeń głos zabrał również Krzysztof Cugowski, lider zespołu Budka Suflera. Przyznał, że wiedział o zdrowotnych problemach Kozidrak już od jakiegoś czasu. W swojej wypowiedzi skierował do niej poruszające słowa wsparcia, co świadczy o silnych więziach i wspólnocie panującej wśród artystów. Jego komentarz, pełen empatii i zrozumienia, podkreślił, jak niespodziewane i poważne mogą być wyzwania, z którymi muszą mierzyć się osoby publiczne, nawet te zdające się prowadzić życie pełne sukcesów i blasku fleszy. W obliczu wyzwań zdrowotnych Beaty Kozidrak, wsparcie społeczności artystycznej jest dla niej nieocenione. Podczas ostatniego sobotniego koncertu, który miał pierwotnie być jednym z występów Kozidrak, Natalia Kukulska wyraziła solidarność ze sceny. Zwracając się do publiczności, prosiła o wysłanie pozytywnych myśli do nieobecnej wokalistki. Kochani, czy możemy z tego miejsca serdecznie pozdrowić osobę, której nie ma, Beatę Kozidrak, życząc jej ogromu zdrowia? Powiedziała Kukulska, co spotkało się z ciepłym przyjęciem i wzruszeniem zgromadzonych. W emocjonalnej rozmowie z Super Expressem kolejne wsparcie dla Kozidrak wyraził jej bliski przyjaciel, Krzysztof Cugowski. Mówiąc o swojej długoletniej znajomości z Kozidrak, którą łączy wspólne pochodzenie z Lublina i ponad 40-letnia przyjaźń, Cugowski nie krył swojego smutku i troski o stan zdrowia koleżanki. No, zdrowia, kurczę. Znam Beatę ponad 40 lat i lubię, z wzajemnością pewnie. Ja już wiem od dawna, co się dzieje. Czego mogę jej życzyć? No zdrowia i szczęścia w tym wszystkim życzę jej bardzo. Od lat powtarzam, że szczęście jest w życiu najważniejsze. Ściskam bardzo mocno Beatę, szczęścia.
Wyznał lider Budki Suflera. Te głosy wsparcia od innych artystów nie tylko podnoszą ducha Kozidrak w trudnych chwilach, ale także przypominają o sile i znaczeniu wspólnoty muzycznej, która w momentach kryzysu potrafi zjednoczyć się, by wspierać swoich członków.